Jest. Jest, ruszyło. Coś się dzieje. Nie wiem co, ale coś się dzieje. Idziemy na spacerek. No, kamera jest dobrze okrzyczana, dobrze ponoć tego wszystko, ale może... Moment. Dobra. Może już po prostu przyszedł na nią czas. Jak to się mówi. Aha, klucze ściągnę, bo schowam, bo będą brzęczeć w tle. Nie powinny. O. Zamarznięte jest. Jakby stan wody w rzece był podniesiony. Tam po drugiej stronie staw jest zalany wodą, ale to już nie ma. To kiedyś tak zwane państwowe były komunistyczne stawy rybne Żabieniec. Gospodarstwo rolne, czy tam rybne, a nie, gospodarstwo ro, rybne. Tam gdzieś była para łabędzi, ale ich nie widzę ostatnio. Nie wiem, co się dzieje. Pomału sobie będziemy, mili Państwo, robić filmik. Kolega Kolano ze Stalowej Woli też robi zdjęcia króciutkie, co tamto, no w każdym razie. Nie wiem, czy był u mnie na kanale, go zapraszałem.
Bliżej weźmiemy. Proszę bardzo. Lód jest. Znaczy taka tafla, no ta pierwsza powiedzmy, nie? Tutaj widać, że coś zaczyna z ziemi wyłazić. Tak mi się wydaje. Chyba. Nie wiem, co się dzieje. Powieka od prawego oka zrobiła mi się taka jakaś, widzę w oku, że tak powiem. Nieraz jest jak kaszak wyskoczy, to tak ludzie mówią, nie wiem z czego, aczkolwiek. Wtedy się bierze złotą obrączkę i się tam powiekę przez paręnaście sekund naciera i, i znika. Nie wiem, co jest u mnie. Co jakiś czas mi coś się takiego dzieje, ale nie boli mnie nic w ogóle. Ja wiem, może mnie coś ugryzło. Też może to być. Muszę w tym pokoiku u siebie zrobić tak zwane ogólne odkażanie na pająki i inne rzeczy. Może mnie pająk walnął, bo to by było sam raz. Pasowało. Muszę trochę jakoś to inaczej trzymać, żeby tu drgań, wodospad Niagara, słychać, mili Państwo. Choć słoneczko trochę, no ale jest widać. Wyjdę na tamtą stronę, za, za wodospadem. O, obręb hodowlany. A tu widać, że ktoś sobie drzewko dziabnął, czy robili porządki ogólnie, nie wiem, że tak wygląda. Że coś tego, ktoś został wystraszony.
Tu trochę ładniej, bo ta trzcina ładnie wygląda. Bądźmy szczerzy. Tutaj była jakaś, nie wiem, brama, sitko, coś takiego. Nie wiem, no coś tu było. Z tamtej strony metalowe jest, nie wiem, czy odgradzanie przed jakimiś, no nie, nie mam pojęcia, do czego to służyło i co to było. Tam po drugiej stronie, nie wiem, to jak jakby tam terenowe samochody jeździły, tak jakoś dziwnie zorane to jest, nie wiem. Tam w oddali nasyp kolejowy, w lewo Warszawa, w prawo Radom Kielce. No może akurat w tej chwili nic nie będzie, nie jedzie, ale to było fajnie. Tam już te, ten masyw taki ala leśny, to już Zalesie Górne w zasadzie. O, obejdziemy sobie kółeczko na spacerku i dla zdrowia. Kolano mi się trochę... Aha, kupiłem taki, nie wiem jak to się mówi, na, na łokieć, na, na kolano się kupuje. Taki elastyczny bandaż, coś takiego. Kupiłem przed paręnaście minut temu w aptece, dwadzieścia osiem złotych, kurde lebele. Jeszcze jedno. Musiałem, no bo kobitki później, żeby nie mówiły, że je nagrywam specjalnie.
No, a powietrze mi tu przeszkadza bardzo. Cały czas. Ale je, czuję, że tak jakby mnie jednak coś dziabnęło. Mili Państwo. Ubrałem teraz rękę, tak w jednym miejscu czuję taki, jakby coś mnie tak właśnie dziabnęło. O. Nasze milusińskie tutaj są pary. Pewna grupa tu się trzyma na rzece. Za duża nie jest, ale jest. Kaczor kaczora przed chwilą gonił, bo mu wszedł tam w drogę. O, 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 jak się zazdrosny jeden z drugim. No, pokazują siłę. <laughs> Aha, aha, już go. O, już się ganiają. Kwaczki. Dobra, idziemy kwaczki dalej. Dzisiaj nie planuję nigdzie wyjazdu żadny. Aczkolwiek może się to zmienić. Potrzebuję, nie wiem, ale chyba pocztą załatwię. Proporczyk na beret. Insygnia pierwszej Dywizji Pancernej. Chociaż już w harcerstwie nie jestem, ale mundur mam i mogę na różne uroczystości chodzić. Tego typu, powiedzmy. No i brakuje mi do kompletu, no bo tak jak zauważyłem, oficerowie noszą proporczyki na beretach. Tak pamiętam dwa lata temu to naczelnik Związku Harcerstwa Polskiego na moje zapytanie odpowiedziała tak. Chciałem stworzyć drużynę harcerską, coś tak w miniaturze na wzór pierwszej Dywizji Pancernej chłopaków. No ale niestety nie wyszło, ponieważ mój wiek już nie wyraża zgody, czy jak to się mówi, pociąg leci.
Tak powiedziano, że jest regulamin. Ja nie widziałem tego regulaminu, no ale dobrze. Wiekowo, że już niestety nie mogę prowadzić. Jestem za młody, jak to się mówi. Ale co by nie było, wszystkie insygnia mam. Świętej pamięci wuju, który przed wojną był w harcerstwie polskim, a później zaczął swoją drogę jako żołnierz. O, jak ładnie pływają kaczuchy. Idziemy dalej. A tu jest drugi obóz kaczek. Druga grupa, że tak powiem. O, ten jak się tutaj... E? O, rany. O, ganiają się. Ale to było śmieszne, bo tutaj kaczka kaczorę goniła. Żeby ta ręka moja tak za bardzo nie chodziła. No tam jest jakaś walka jednak. Się między sobą. Pod twoim ciężarem ten lód się nie zarywa, panienko. W środku panienka, po prawej on, po lewej on, a nie, tam też i druga para jest. Tu parami są poustawiani. W gospodarstwie, jak się kaczki wołało, to się wołało taś, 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 taś. Taś, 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 taś. No niestety te nie rozumieją. Te takie gospodarskie kaczki to rozumieją. Co jakiś czas trochę wody. Słychać samoloty gdzieś tam w tle. Startowały zapewne. Jestem nieogolony, no ale trudno się. Ale co jakiś czas trzeba się ogolić, bo człowiek wygląda jak małpa. O, coś one dzisiaj, patrzcie Państwo mili, na rzece coś ich sporo jest tutaj. O, i tam jest, nie wiem, jacyś Państwo są może coś tam do jedzenia rzucają.